Dzień dobry, to jest hazardowe podsumowanie tygodnia, w którym będziemy Państwu prezentować informacje z ostatnich dni. Od sezonu 2020-2021 Lech Poznań ma nowego, starego sponsora strategicznego. Został nim STS, czyli największa firma bukmacherska w Polsce, działająca również na rynku międzynarodowym. STS już od ponad 7 lat ściśle współpracuje z Kolejorzem. Kontrakt został zawarty do 2023 roku. Współpraca z STS rozpoczęła się wiosną 2013 roku. Wówczas była to pierwsza w historii polskiego sportu umowa na taką skalę pomiędzy klubem sportowym a legalnym polskim bukmacherem. Prezes firmy z Katowic Mateusz Juroszek wierzył wówczas, że współpraca będzie układała się doskonale i że uda się ją przedłużyć na kolejne sezony. Tak rzeczywiście się stało, ponieważ kontrakt pomiędzy stronami przedłużano już trzykrotnie. STS znany jest jako zaangażowany sponsor, którego aktywność zdecydowanie wykracza ponad ekspozycję logotypu. Bukmacher przeprowadził w ciągu minionych 7 lat współpracy z Lechem Poznań szereg unikatowych projektów, jak na przykład umożliwienie kibicom podjęcia decyzji w sprawie logotypu na koszulkach, w jakich zagrają piłkarze w meczu Ligi Europy z FC Basel. STS wspólnie z kibicami i kolejorzem zrealizował i wsparł również takie projekty jak oglądanie meczu z Piastem Gliwice na telebimie przed stadionem, Kolorujemy, czy umieszczenie logo Fundacji Sport Twoją Szansą na koszulkach meczowych Lecha Poznań. Dochód z licytacji tych unikatowych koszulek pozwolił na pomoc podopiecznym organizacji dobroczynnej. W ramach nowej, trzyletniej umowy logotyp bukmachera znajdzie się na przodzie koszulek piłkarzy Lecha Poznań, a świadczenia dotyczące ekspozycji materiałów sponsora będą obejmować wybrane nośniki klubu. Obie strony będą także dalej współpracować w ramach działań w internecie oraz przy projektach skierowanych do kibiców. W sobotnim losowaniu padła rekordowa wygrana w Lotto Online. Jeden z graczy trafił szóstkę i wzbogacił się aż o 12 542 865 zł i 40 groszy. Warto przypomnieć, że grając w Lotto Online gracze mają takie same szanse na wygraną, co osoby odwiedzające tradycyjne punkty sprzedaży Lotto. Najlepszym tego dowodem jest rekordowa szóstka w grze Lotto, która padła w sobotę właśnie dzięki zakładowi zawartemu w sieci online. Szczęśliwy gracz sam wytypował takie liczby jak 9, 17, 21, 24, 27 i 34. Warto podkreślić również fakt, że dzięki zawartym przez graczy zakładom we wszystkich grach Lotto, totalizator sportowy przekazał wielomilionowe dopłaty na wsparcie polskiego sportu i kultury narodowej.
Fundusz Rozwoju Kultury Fizycznej wsparto kwotą prawie 10,5 miliona złotych, a Fundusz Promocji Kultury zasiliły blisko 2,8 miliona złotych. Co więcej, 10% ze sprzedaży online produktów Lotto trafia na walkę z koronawirusem i jego skutkami. LVBet Zakłady Bukmacherskie rusza z nową autorską kampanią Republika Kuby, która została oparta na motywie kubańskim. W najnowszym spocie promocyjnym wśród nasłonecznionych ulic Hawany ujrzymy podobizny zawodników Wisły Kraków na czele z jej kapitanem Kubą Błaszczykowskim. LVBet w trakcie realizacji kampanii zdecydował się na aktywację umowy sponsoringowej z krakowskim klubem. Kampania Republika Kuby została w pełni stworzona przez LVBet, a jej realizację przeprowadziło studio produkcyjne Artcore. Pierwsze spoty zostaną wyemitowane w kanałach o tematyce sportowej, na portalach internetowych oraz w mediach społecznościowych. Bookmacher zdecydował się na kampanię 360 stopni. Zauważymy ją podczas wydarzeń sportowych w całej Polsce. Jedną z najważniejszych informacji, jaka czeka na graczy, jest przygotowany przez LVBet nowy bonus powitalny wprowadzany na rynek przy okazji startu kampanii. W tym tygodniu to już koniec. Po więcej informacji ze świata branży rozrywkowej zapraszamy na interplay.pl i do kolejnego hazardowego podsumowania tygodnia, które ukaże się już za tydzień.